Ale nam się zmieniła aura, totalnie mamy wiosnę. Dzisiaj kolejny dzień z wyciągania silnika. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie już z tym poradzę. Rozbiorę teraz samochód z pokrowca, żeby trochę wyschnął. Ostatnie dni były deszczowe, dlatego nie mogłem działać. No to do roboty. Tak się właśnie prezentuje. Zaraz otwieram i jedziemy. Dorobiłem sobie takie mocowania maski. Gdzieś widziałem na filmiku na YouTubie, ktoś takie stosował. Wgiąłem pręciki, żeby zablokować maskę w maksymalnym położeniu. No, dzięki temu mam położenie serwisowe. Na pewno się przyda w przyszłości. Jakby ktoś chciał wymiar, to mogę też napisać po prostu, jaką to ma odległość. Widziałem, że do demontażu silnika ludzie demontują tą belkę tutaj od reflektorów skrętnych. Zaraz ją wykręcę. Następnie układ kierowniczy. To pójdzie do demontażu. No i taką prowizoryczną żyrawkę wykorzystam, potem wam pokażę, bo to <laughs> na takim patencie zrobione, śmiesznym dosyć. No ale nie mam miejsca w garażu, żeby trzymać kolejny element, kolejne narzędzie tej wielkości. Jakby żyrawka no jest kombinowana. Zobaczycie potem. Tutaj macie taki mechanizm od skrętnych lamp. On idzie wodzikiem z układu kierowniczego. Jest to bardzo proste. A jest na takich elementach skręcanych. To muszę tego się pozbyć. A on. Ale pająków. No muszę najpierw <laughs> przenieść kolegów <laughs> na inne miejsce. Ale tu będę demontować. To wszystko jest ponapinane przez sprężyny, żeby to było ciągle tutaj napięte. I idzie na ten reflektor od wewnątrz. On jest teraz wyprostowany, ponieważ koła są wyprostowane. On jest połączony tym układem kierowniczym. No ale tutaj na drugą stronę idzie taki element i on jest napędzany już linką. I ten reflektor, no po zdemontowaniu, no automatycznie skręcił się, a mimo że koła są wyprostowane, no taki śmieszny system. Nie każdy miał okazję to obserwować, dlatego wrzucam. Zwróćcie uwagę, tu jest jeszcze taki miech. A on jest, podejrzewam, że Z jakimś tutaj elektromagnesem. No nie wiem, spojrzę potem jeszcze w instrukcję. No ale on idzie tutaj do elementu, do tego drążka. No i wam pokażę. On dodatkowo, przez to, że tu jest hydropneumatyka, tak wykręca ustawienie wysokości lamp. Nie wiem, jak to można teraz pokazać, ale nie wiem, czy to widzicie. Lampy, o, góra, dół pracuje. No dobrze, moi mili, tabeleczka już zdjęta. No teraz układ kierowniczy. Ale chyba zanim się tam dostanę, no to najpierw muszę ściągnąć ten zbiornik i ten pozostałość po mocowaniu akumulatora. To widzę, że to jest razem skręcone. No to czeka mnie teraz spuszczanie oleju. No, <laughs> mam nadzieję, że nic nie zrobię głupiego i nie rozleje mi się kilka litrów teraz po ziemi. Jak widzicie, jest taki wąż z koreczkiem. Podejrzałem w internecie. No, służy on właśnie do spuszczania tego nadmiaru z samego zbiornika. No więc czekamy, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj nadal spuszczam olej. Trochę już to trwa. No jakby już tam niewiele, niewiele, niewiele. No ale jakby, no to zacząłem rozbierać dalej. Tutaj macie taki fajny filtr od LHM-u. Sitko na dole. Trzeba będzie się tym zająć, tu poczyścić. Wiadomo, trochę będzie czas na ten zbiornik, czyszczenie, no to się wtedy zrobi. No ale fajnie skonstruowane. Zbiornik zdemontowany, jeszcze nie odłączony. No ale to jeszcze chwilę, no chcę tutaj sobie poukładać w głowie, jak to ściągnąć, w jakiej kolejności. Tak jak chciałem wam też pokazać, samochód jest brudny. On ma dużo jakby zanieczyszczeń, <laughs> jakichś tam mieszkańców swoich. Ale ten samochód nie jest przegnity. To wszystko jakby jest z bardzo zdrowej blachy. To wszystko da się wyczyścić. No, jestem zaskoczony. Nie jest aż tak źle. Tak, tutaj wszystko jakby <laughs> no jest z grubej blachy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale na razie myślę, że to jest wszystko na plus. Trochę pracy będzie, no, szczotki druciane i jakiejś tutaj chemii trzeba będzie użyć.
No, ale jestem zadowolony. Z kolejnego tematu, którego Wam będę chciał pokazać, to przedstawię Wam, jak zaprojektować w programie kadowskim takie elementy, jak wypalić je za pomocą plazmy czy tam lasera. Stworzę też takie pliki do pobrania. Myślę, że kto będzie chciał, to będzie mógł z nich skorzystać. No tak, żeby wypalić sobie po prostu i dogiąć takie elementy samemu. Taki update dla Was, a jak będziecie kiedyś ściągać. Ja bardzo nie lubię gubić śrub, więc za każdym razem je zostawiam w tych miejscach. <laughs> No, ale tym razem z mojej własnej jakby... No nie pomyślałem o tym. <laughs> Tak długo szarpałem się z tym, żeby to zdemontować. A zapomniałem, że tu możliwe, że jest nacięcie na drążku. Ta śruba ograniczała możliwość wyciągnięcia. No, człowiek się uczy całe życie. I radę z tym dalej. Układ kierowniczy zdemontowany. Trochę walki było, no ale się udało. Parę śrub nie chciało się odkręcić. Dłużej z palnikiem. No ale odkręcone, nie urwane. Więc walka <laughs> wygrana z tą materią. No teraz muszę się zająć układem hamulcowym, odkręceniem półosi. No i silnik do wyciągnięcia, więc jakby to już niedługo. Ostatnia dzisiaj aktualizacja. Odkręciłem tutaj już hamulce. No i się powoli robi ciemno. 4 godziny porobione, a już się robi ciemno. <laughs> Nie ma co narzekać, sprzątam. A zaraz pokażę Wam też inny aspekt mojej działalności.